Cześć, witamy w kolejnym materiale na naszym kanale. Dzisiaj chcielibyśmy Państwu przedstawić wsparcie związane z rolnictwem precyzyjnym cztery zero. Nabór już wystartował i trwa od piętnastego listopada do piętnastego grudnia lub do wyczerpania zapasów. Nasza firma posiada systemy nawigacji i maszyny, które możecie nabyć w ramach wsparcia dla rolnictwa cztery zero. Są nimi między innymi nawigacja Trimble, rozsiewacze Axis oraz M D S z nawigacją G P S i zmiennym dawkowaniem, opryskiwacze zawieszane model Deltis i Altis dwa zero. Możemy je również wyposażyć w przedni zbiornik frontalny oraz modele ciągane takie jak Lexis i Metris. Oczywiście tutaj też razem z nawigacją G P S. Oraz siewniki punktowe takie jak Maxima i Cosma z napędem elektrycznym, nawigacją G P S, zmiennym dawkowaniem i kontrolą sekcji. Maksymalna kwota wsparcia to dwieście tysięcy złotych na przedsięwzięcie. Wsparcie udzielane jest w formie refundacji kosztów kwalifikowanych. W zależności od wieku i rodzaju produkcji rolnik może otrzymać osiemdziesiąt do osiemdziesięciu procent kosztów w przypadku wnioskodawców prowadzących produkcję ekologiczną lub poniżej wieku czterdziestu jeden lat i do sześćdziesięciu pięciu procent dla całej pozostałych wnioskodawców. Wnioski możemy składać w ARiMR lub przez internet. No to podsumowując, warto skorzystać ze wsparcia i rozwijać swoje gospodarstwo o nową technologię. My się z Wami żegnamy, trzymajcie się ciepło, cześć!